ósma pięćdziesiąt siedem na zegarach, bilans siedemnaście jeden, no zresztą zobaczcie, ósma pięćdziesiąt siedem, co tu się dzieje, jak widzicie nad kamerką. No próbowałem tutaj speedrunować od rana, za chwileczkę wam opowiem, co tu się dokładnie wydarzyło. Szans na pierwszą rangę, no już nie ma, chyba że ktoś by mi teraz oddał mecz, albo strzeliłbym bramkę w pierwszej minucie i ktoś by wyszedł i wtedy bym zaczął y, kolejny mecz, y, no <laughs> ale mówię, na to są jakieś totalnie, totalnie minimal, minimalne szanse. Zobaczymy zresztą, na kogo trafimy. Co zrobi tutaj rywal? No raczej nie poda do bramkarza, no właśnie, o, co on robi? Co on... Nie, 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 wrześniaki, gościu! Będziesz na odcinku, Be... będziesz na odcinku, będziesz na odcinku, kolego. Co ty żeś zrobił, chłopie? Eryczek, Eryczek, co ty żeś zrobił? Synu! Co ty żeś zrobił w tym momencie? Ja nie mam teraz meczu, on ma pięćdziesiąt osiem, ile mamy czasu? Błagam, e, pięćdziesiąt siedem sekund, nie, no nie, nie wierzę, nie wierzę, jeśli to się wydarzy, że gość mi w ten sposób strollował mm, nawet drugą rangę, nawet drugą rangę. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Proszę, proszę, wyszukiwanie przeciwnika, niech ktoś się jeszcze znajdzie, mamy czterdzieści sekund na to. Crossplay jest włączony, crossplay jest włączony, wyszukiwanie po najbliższym matchmakingu wyłączone, jest dobra, rywal, błagam, błagam, zagrajmy mecz, zagrajmy mecz, proszę, proszę, nie wychodź przy zero zero, nie wychodź przy zero zero, proszę cię, proszę cię, zagrajmy mecz, proszę cię, zagrajmy mecz, żeby była chociaż ranga druga. Co tu się dzieje? ósma pięćdziesiąt dziewięć, już nie, kolejnego nie znajdę. To jest ostatni mecz, Credit Card F C. Credit Card F C, mam nadzieję, że gościu będzie normalnie grał. Zaraz się zresztą przekonamy, jaki ma plan na tą grę. Może... Nie no, może będzie grać, może będzie grać. Dobra, jest normalny meczyk chyba. Tak mi się wydaje. Też nie chcę za bardzo się zdradzać, że mam tutaj <laughs> ochotę na zwycięstwo. Właśnie, bez takich przerzutów, bejott, bo zaraz wyjdzie, że jesteś tryhardem i gości wyjdzie przy zero zero. Spokojnie, zagra jakąś klepkę. Okej, jakaś strata jest okej. Jest okej, dobra, gramy, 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 gramy. Gramy o rangę drugą. Virgil, świetny obrót. Podanie podwójny X. Musiala, troszeczkę z L jeden tutaj podryblujemy. Dembele, czy wejdzie w pole karne? Utrzymał się. Mbappé? M... Mbappé zblokowany. Musiala jeszcze. Szkoda, teraz złe podanie Kimmicha. No i tutaj rywal sobie rozciągnie do Enzo Fernandeza. Zobaczmy. De Bruyne. Nice. Dembele. Dembele! Nkunku, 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 dobra, już tego nie wypuszczamy, już tego nie wypuszczamy. Znaczy, nie możemy stracić gola na jeden jeden, bo wtedy jest ryzyko, że i tak by rywal wyszedł, więc spokojnie, nie wypuszczamy tego. Będzie ranga druga, ale co by się stało, gdyby Eryczek, gdyby Eryczek, słuchajcie, nie odwalił nam takiego żura. Co zrobił Eryczek? Co zrobił Eryczek? Znaczy, no ja z jednej strony mu się nie dziwię, no bo on potrzebował po prostu punktu, ale dlaczego za...
Cały czas za te wyjście na trzy zero zero goście punkty dostają, no można wbić... No dobra, dobra. Jest jak jest, słuchajcie, jest jak jest. Jest jak jest, czy to jest dobre, czy to jest złe, no cóż, zależy pewnie od perspektywy, nie? Część z was powie, o, fajnie jest poddawać mecze, dostać parę punktów i, i, i tyle. Czy poddawać, no albo po prostu powychodzić. Ale widzieliście, z mojej perspektywy, ja tu taki spontaniczny odcinek kręcę, a tu takie rzeczy się dzieją, no nie, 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 nie. No szkoda, no ale dobra, skupmy się tutaj, bo może jeszcze uda się golazo na dwa do zera strzelić. Przesada trochę, trochę przesada, trochę przesada. I Pope, i Pope, spalony, spalony Mbappe. <laughs> Dobra, ale i tak, gdyby, inaczej, gdyby rywal miał wyjść, to on by już wyszedł w momencie, gdy tam Mbappe by dobijał, w znaczy się zapauzowałby, bo by już był stiltowany, a jednak nie, chce grać do końca, więc jest, jest okej, jest okej. Chociaż zaraz może być gol na jeden do jednego. Messi, świetnie De Bruyne. Ta klepeczka, klepeczka, Kimmich. Oj, nie zdążyłem zagrać trójkąta. Ale za to zdążyłem zagrać świetny odbiór. No niestety, niestety, musimy powalczyć mocniej o tą piłkę. Zwłaszcza, że teraz na skrzydle Doku. Doku w informie, świetny przechwyt. No i teraz co moi, moi zawodnicy zrobią? Nie, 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 po prostu pcham te trójkąty tutaj, chcę grać prostopadłą piłkę. Podejdź z tą piłką, bejott, po co się tak tutaj pchasz? Zamiast, o, teraz dużo wolnej przestrzeni. No podejdźmy, podejdźmy, dobra, teraz rywal dopiero atakuje. Można szukać podania, no nie znalazłem, to sobie wycofam, ale bez sensu, tak wiecie, od razu. O. Od razu ładniejsza akcja, od razu ładniejsza akcja. Dobra, gola nie ma, ale akcja, akcja płynna, akcja fajna, a nie takie, wiecie, wygibasy. Brawo, Varane, świetny seal out, tak zwany, czyli odepchnięcie podczas gry obroną zaawansowaną z wykorzystaniem klawisza X. Aha. No teraz poklepali. Teraz poklepali. Ej, to będzie Rage Quit. To będzie Rage Quit Philzona. Nice, nice. Czyli co, osiemnaście jeden? osiemnaście jeden mogę wpisać. Mam nadzieję, że... Nie no, musiał się ten mecz zaliczyć. No musiał się ten mecz zaliczyć, skoro zaczęliśmy... Mm, skoro zaczęliśmy... Mm, no te dwadzieścia sekund przed końcem czasu, prawda? Tak jest, ranka druga. <laughs> Zabrakło, zabrakło meczu. osiemnaście jeden, słuchajcie, no zabrakło, zabrakło czasu. Dobra, teraz opowiem wam, co się wydarzyło, ale zanim to przejdźmy szybko do przedstawienia partnera mojego kanału. A ja chciałbym wam jeszcze wspomnieć o partnerze mojego kanału, czyli skinkantor kropka p l. Jest to globalny market do natychmiastowej sprzedaży swoich skinów do C S A. Możecie je po prostu wymienić błyskawicznie na P L N-y, które dostajecie na PayPala, albo na gift cardy, albo na PaySafe cardy. Tutaj opcji jest kilka, chociaż ja najczęściej korzystam właśnie z PayPala. Po zalogowaniu się przez swoje konto Steam widzicie swój ekwipunek, dodajecie po prostu itemy klikając na nie, wpisujecie kod promocyjny bejott, dzięki czemu zyskujecie plus pięć procent do sprzedaży swoich skinów, klikacie odbierz pieniądze, powstaje oferta wymiany na Steam, którą w ciągu pięciu minut musicie zrealizować, zaakceptować oraz wysłać i otrzymujecie pieniądze na PayPal. Ja otrzymuję w ciągu pięciu do dziesięciu minut mniej więcej, od kiedy właśnie wyślę ofertę wymiany. Także jeśli chcecie przekonwertować wasze skiny, być może na gotówkę, która przyda się do zakupu F C Pointsów, to jest to najlepsza opcja z kodem bejott. Link oczywiście w opisie filmu. No więc co się wydarzyło? Ano wydarzyło się to, że wczoraj byłem mega zmęczony, wróciłem z turnieju w Gdańsku, gdzie graliśmy w C S A. Wróciłem wczoraj, jeszcze głosowanie, jeszcze wybory, jeszcze po remoncie łazienki przywiozłem żonę i tutaj trzeba było się pogarniać. Słuchajcie, miałem bilans osiem zero, mówię, około północy trzydzieści mówię, wstaję sobie szósta trzydzieści i dogrywam. Chyba dwanaście meczów zdążę w dwie i pół godzinki, będą rage quity. Słuchajcie, zero rage quitów, mnóstwo tryhardów o poranku poniedziałkowym. W niedzielę wieczór jest łatwiej niż poniedziałkowy poranek. No i, no i koniec końców wychodzi z tego, wychodzi z tego, yy, wychodzi z tego ranga druga. Gdzieś tam i tak na koniec przyspiesz-, przyspieszyłem, już myślałem, że skończę na jakiejś randze trzeciej, ale udało się. Udało się psim Svenem tutaj tę rangę, <laughs> rangę drugą odbić. E, no i dobra, dobra, dostaniemy za to nagrody. Jest ranga druga. Bęk. Mm, otwieramy, otwieramy, słuchajcie, otwieramy. Nie będę tutaj zwlekać. Piki osiem cztery plus, e, wielkich oczekiwań nie mam. I dobrze, i dobrze, bo widzicie, kogo tutaj po prostu trafiamy. Martens. Drugi pik to będzie mm, Sommer, Russo, Gabriel Jesus i Toni Kroos osiemdziesiąt sześć. To Toniego Kroosa sobie weźmiemy jako foda. Typowy foda. Jest... O kurde, ale ja już mam niewymiennego Dembele. Ja już mam niewymiennego Dembele. Boże święty, no fajnie. Trzeci raz niewymiennego Dembele trafiam. Nie, przepraszam, raz miałem wymienny... No nie, no ale to jest przesada. No ile można trafiać w Dembele, no? Ile można trafiać w Dembele? No fajnie, fajnie, że sobie go trafiliśmy. Nie wiem, przepalę go teraz chyba na, szybko na, na wyzwanie o, o Rodrigo, bo gdzieś tam, gdzieś tam jestem w trakcie tego robienia tego S B C. Także wchodzimy sobie w wyzwania budowania składu. E, przepalamy go na Rodrigo. Może na, na skład, który? La Liga osiem sześć tutaj, tak? Wiecie co, przepalę tego Dembele, co był u mnie w składzie. sto dwadzieścia siedem meczów, pięćdziesiąt jeden bramek, pięćdziesiąt dwie asysty. Myślę, że potraktujecie to jako dosyć kontrowersyjną decyzję, ale kurczę, no niech świeży wejdzie do składu, niech świeża krew wejdzie do składu. Dembele na, z czystą kartą, bez, bez żadnych meczów rozegranych, takiego sobie będziemy w takim razie używać. No to przepalamy Dembele, przepalamy Kimmisia, żeby tutaj ten składzik osiem sześć, osiem sześć zrobić.
Dobra, także Dembele, <laughs> tego niewymiennego sobie tutaj po prostu odbierzemy. No i zobaczymy, zobaczymy, co jeszcze z paczek tu poleci. O, skład osiem siedem mi został od Rodrigo, także bezproblemowo go sobie, go sobie dokończymy. Przechodzimy w takim razie do paczek. Czas na pierwszą paczkę Ultimate. Zobaczmy tutaj wymienne nagrody oczywiście. Mamy Polaka Wojtka Szczęsnego. Dokładnie tak. Wojciech Szczęsny. Szczęsny, a to podwójny walkout. A to podwójny walkout, bo jeszcze Magul osiemdziesiąt siedem. A także całkiem nieźle w takiej paczce Ultimate. Magul, jeśli dobrze tą czy-, ją czytam. Yy... No i Wojtek Szczęsny osiemdziesiąt sześć. Dali jeszcze osiemdziesiąt pięć. Dobra, tutaj sobie damy to na, na listę transferową. Resztę zawodników spokojnie mogę squicksellować, także jedenaście tysięcy monet jeszcze za to wszystko przytulę. Okej. No to co, druga paczka Ultimate. Druga paczka Ultimate. Zobaczmy. Anglik. P O Trent Alexander Arnold. Nie! Walker! Walker wymienny. Walker wymienny? Dobra, to, to jest troszkę pieniążków. To jest troszkę pieniążków. Nie jakoś mega, znaczy, kurczę, nie wiem, czy jakoś mega dużo. No strzelam, że około pięćdziesiąt tysięcy monet on musi stać. sto dziesięć, także jego cena nadal mocno stoi. sto dziesięć tysięcy sobie na nim zarobimy. Proszę bardzo, można bez walkoutu niezwykle wyjść na plus z takiej paczki. sto dziesięć tysięcy monet, spokojnie go sobie za tyle w takim razie wystawiam. Niczym się nie martwię. <laughs> Elegancko, dobra, to do klubu Zane w takim razie sobie damy tak, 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 reszta na Quixel. No i oczywiście jeszcze zostały potężne paczki. Chyba dwie jeszcze paczki, tak? Tam osiemdziesiąt pięć, tak, cztery razy osiem pięć i dwa razy osiem sześć plus. Dobra, no to otwieramy. cztery razy osiemdziesiąt pięć plus. A czy tutaj walkout się pojawi? Mamy prawie, teraz już musi Arnold być, tak, już musi być Arnold. Pytanie, czy to jest podwójny walkout, czy tylko pojedynczy, podwójny. I jako drugi zawodnik Bernardo Silva osiemdziesiąt osiem. A Trent i Bernardo, no dużo zawodników z Premier League trafiamy. Oprócz nich jeszcze Stones i Diogo Jota. Dobra, także tutaj już bez szału, jeśli chodzi o pozostałe trafy w takiej, w takiej paczce. Ten Walker na razie najmocniejszy zdecydowanie. Mm, ale jeszcze dwa razy osiemdziesiąt sześć plus wymienne, zobaczmy. Gwarantowany podwójny walkout. E, Wojtek Szczęsny, ale pytanie Szczęsny, a pytanie, kto go tam mm, mm, wypchnie. Mid, okej, osiemdziesiąt siedem, czyli znowu, znowu piłkarka, wcześniej Magul, no już tą kombinację widzieliśmy, ale przy okazji paczki Ultimate. E, także nagrody, no takie sobie, gdyby nie ten Walker, byłyby, byłyby bardzo słabe. No i ten Dembele, gdybym nie miał niewymiennego, to bym się cieszył, Dembele plus Walker. Wyszłoby całkiem git, a tak, mm, lekki niedosyt jest, ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Łapeczki do góry oczywiście bardzo mile widziane. Do zobaczenia w kolejnym materiale.